Teraz musimy zdemontować tą lampę, żeby móc tu pomalować. Montaż nie jest prosty, nie jest trudny. Szymek widać. Ciach, klipsik. Dobra, tak zamalujemy i od razu przyczepimy. Nie ma co się z tym pierdolić. Klipsika zarzucimy, żeby to na kablach nie wisiało. Nie chce mi się z tymi kablami jebać. Teraz o. Zamalujemy szybko w miarę dookoła. Powiesimy ją i chuj wyjebane. Dobra, mocujemy i jebać to. Hmm. O, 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 o. Żebym trafił? O. O. Wisi.